Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Aktualnie mieszane sztuki walki przeżywają złoty okres popularności w naszym kraju i coraz więcej ludzi w różnym wieku chętnie ogląda i trenuje tą dyscyplinę. Taki rozwój MMA zawdzięczamy ponad 20-letniej historii tego sportu w Polsce, która niestety na początku nie była łatwa ze względu na nie najlepsze nastawienie ludzi do walk w klatce. Na szczęście dzięki wielkiemu zaangażowaniu zawodników i ludzi, którzy promowali tą dyscyplinę przez lata, jest ona teraz na takim fajnym poziomie. W dzisiejszym materiale przedstawię wam najważniejsze wydarzenia w historii polskiego MMA, które wpłynęło na jego rozwój. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale oraz zafollowowali moje profile na Instagramie oraz TikToku, na których również jest sporo kontentu. Jeżeli podobają Ci się moje materiały i chcesz wesprzeć moją robotę, możesz to zrobić, klikając przycisk znajdujący się obok pola subskrybuj. Będzie mi niezmiernie miło. A teraz bez przedłużania lecimy z tematem. Zaczynając chronologicznie, cofamy się do 2002 roku, czyli jednej z pierwszych walk MMA w Polsce pomiędzy Temistoklesem Teresiewiczem a Grzegorzem Jakubowskim. W tamtych czasach nie obowiązywały limity czasowe oraz wagowe, więc finalnie okazało się, że zawodnicy spędzili w klatce 45 minut, po których okrzyknięto remis. Starcie odbyło się w Warszawie podczas targów Body Show, a sędzią tego pojedynku był dobrze wszystkim znany Mirosław Okniński. Ten legendarny pojedynek jest wspominany nie tylko dlatego, że jest to jedna z pierwszych walk i do tego najdłuższych w Polsce, ale także przyczyniła się do wzrostu popularności MMA w naszym kraju. Od tamtego wydarzenia następne eventy były zorganizowane na dużo lepszym poziomie, ale wciąż była to niszowa dyscyplina w naszym kraju. Kolejnym wydarzeniem, które przyczyniło się do rozwoju MMA w naszym kraju, była pierwsza gala Federacji KSW. Mówimy tutaj o początku roku 2004, ponieważ wtedy w restauracji Champions w warszawskim hotelu Marriott ten event doszedł do skutku. Pierwsza gala KSW opierała się na turnieju bez podziału na kategorie wagowe, w którym brało udział 8 zawodników z różnych dyscyplin sportów walki. Zwycięzcą okazał się Łukasz Jurkowski reprezentujący taekwondo, który wygrał wszystkie 3 pojedynki tamtego wieczoru i został pierwszym historycznym turniejowym mistrzem KSW. Pierwsza gala w Marriotcie była dosyć kameralna i nie było zbyt wielu widzów na trybunach, więc fajnie jest patrzeć na ten rozwój, gdy teraz KSW zapełnia chociażby Stadion Narodowy w Warszawie. Zaledwie rok później swoich sił w MMA postanowił spróbować mistrz olimpijski w judo Paweł Nastula. Od początku związał się z legendarnym Pride, w którym rywalizował z najlepszymi jak na tamten czas zawodnikami kategorii ciężkiej na świecie. Niestety na 4 walki wygrał tylko jedną, ale jego rywalami były takie legendy jak Antonio Nogueira, Aleksander Emelianenko czy Josh Barnett. Po przygodzie w Pride podpisał kontrakt z KSW, gdzie finalnie zakończył sportową karierę. Niestety w tamtym czasie media bardzo zwracały uwagę na to, że Nastula niepotrzebnie przechodzi do MMA, bo niszczy tym swoją nieskazitelną historię na macie judo. Mimo wszystko transmisja z samego debiutu na Pride została obejrzana przez bardzo dużą jak na tamten czas liczbę ludzi, więc to przyczyniło się do rozwoju MMA w naszym kraju.
Kolejnym kamieniem milowym w historii polskiego MMA było zakontraktowanie Tomasza Drwala przez Federację UFC w 2007 roku. Popularny Gorilla był pierwszym Polakiem, który stoczył pojedynek dla amerykańskiej federacji. Jak się okazało, radził sobie tam całkiem dobrze, bo udało mu się wygrać 3 walki. Finalnie jego rekord wynosił 3-3, więc Tomasz Drwal bardzo dobrze reprezentował nasz kraj na galach w Stanach Zjednoczonych, pokazując tym samym, że Polacy to dobrzy sportowcy w tej dyscyplinie. Największą robotę, jeżeli chodzi o popularność MMA w naszym kraju, mimo wszystko zrobiła walka Marcina Najmana z Mariuszem Pudzianowskim na KSW 12. To wydarzenie odbyło się 11 grudnia 2009 roku w Warszawie na Torwarze i nie dość, że hala pękała w szwach, to przed telewizorami tą walkę obejrzało 6 milionów widzów. Jak każdy zapewne dobrze wie, Pudzian przejechał się jak czołg po swoim rywalu, nokautując go ciosami w parterze w pierwszej rundzie. Ta walka to też pierwszy freak fight w historii naszego kraju, bo strongman skonfrontował się z bokserem i obaj przed tym starciem nie mieli wiele wspólnego z mieszanymi sztukami walki. To starcie zmieniło bieg historii, jeżeli chodzi o MMA w naszym kraju, bo w tamtym momencie wiele osób zostało fanami tej dyscypliny i są nimi do teraz. Kolejnym hitowym wydarzeniem w historii polskiego MMA było zdobycie pasa mistrzowskiego Federacji UFC przez Joannę Jędrzejczyk. Asia dokonała tego 14 marca 2015 roku na gali w Berlinie w starciu z faworyzowaną Carlą Esparzą. Polka znokautowała swoją rywalkę w drugiej rundzie i tym samym została pierwszym sportowcem z naszego kraju, który zdobył trofeum największej federacji na świecie. Dzięki temu Polska jeszcze bardziej zaznaczyła swoją obecność na arenie międzynarodowej MMA i to pozostawiło nasz kraj w czołówce, jeżeli chodzi o najlepszych zawodników tej dyscypliny. Dosłownie miesiąc później, bo 11 kwietnia Federacja UFC zorganizowała pierwsze wydarzenie spod swojego szyldu w naszym kraju. Było to na początku kwietnia w krakowskiej Tauron Arenie, która tego dnia była wypełniona po brzegi fanami chcącymi zobaczyć galę największej federacji na świecie. W walce wieczoru zmierzyli się Mirko Cro Cop oraz Gabriel Gonzaga, a wcześniej na karcie wystąpili tacy zawodnicy jak Jan Błachowicz, Paweł Pawlak czy Leon Edwards. Chęć zorganizowania przez UFC eventu w naszym kraju potwierdziła tezę, że Polska stała się w tamtym okresie mocnym punktem na mapie światowego MMA. Ponadto UFC powróciło do kraju nad Wisłą 2 lata później do Ergo Areny w Gdańsku, więc miejmy nadzieję, że kolejna gala jest tylko kwestią czasu. Kolejnym przełomowym wydarzeniem w polskim MMA było zorganizowanie przez KSW gali na Stadionie Narodowym w Warszawie. 27 maja 2017 roku na trybunach tego obiektu zasiadło prawie 58 tysięcy osób, co uczyniło tą galę drugą na świecie w historii pod względem sprzedanych biletów. Była to także najlepsza gala Federacji KSW pod względem ilości sprzedaży subskrypcji pay-per-view, więc wydarzenie owiane wieloma sukcesami i rekordami. Tamtego dnia w klatce zaprezentowali się tacy zawodnicy jak Mamed Khalidov, Borys Mańkowski, Mariusz Pudzianowski, Marcin Różalski czy Łukasz Jurkowski, więc cała ówczesna plejada gwiazd federacji. Jak się okazało, po 6 latach od tego wydarzenia KSW wróciło ze swoją galą na Stadion Narodowy i na początku czerwca tego roku odbyła się gala KSW Koloseum 2.
Rok później swoją działalność rozpoczęła Federacja Fame MMA, której zamysłem było zestawienie walk znanych osobistości z internetu. Ich pierwsza gala odbyła się w czerwcu 2018 roku w Koszalinie i na początku spotkała się z wieloma negatywnymi opiniami na jej temat ze strony środowiska sportowego. Teraz podejście się zmieniło, bo znani zawodnicy często są trenerami osób biorących tam udział i regularnie pojawiają się na tego typu wydarzeniach. Co by nie mówić w tym temacie, jednej rzeczy nie idzie zanegować, że dzięki Fame MMA wiele osób spoza MMA zainteresowało się tą dyscypliną i teraz regularnie trenują i oglądają wydarzenia. Dodatkowo śledzą nie tylko gale freak fightowe, ale również typowo sportowe, co napędza popularność tego sportu. Ostatnim przełomowym momentem w historii naszego kraju w tym materiale będzie zdobycie pasa mistrzowskiego Federacji UFC przez Jana Błachowicza. Do tego historycznego pojedynku doszło we wrześniu 2020 roku na gali UFC 253 w Abu Dhabi, a rywalem Polaka był Dominic Reyes. Praktycznie cały świat MMA poza Polakami skazywał naszego rodaka na sromotną porażkę, natomiast jak się okazało, Błachowicz bez problemów poradził sobie ze swoim rywalem i finalnie znokautował go w drugiej rundzie. Został drugim człowiekiem z Polski po Asi Jędrzejczyk, ale pierwszym mężczyzną, który dokonał takiego wielkiego osiągnięcia. Niestety teraz Janek nie jest już mistrzem, ale powoli znowu wspina się na szczyt, aby odzyskać to, co należy do niego. Już pod koniec lipca jego rywalem będzie były mistrz kategorii średniej Alex Pereira, więc czeka go naprawdę ciekawe wyzwanie. Oczywiście takich momentów przełomowych w historii polskiego MMA, które przyczyniły się do rozwoju tej dyscypliny, było dużo więcej, ale postarałem się wybrać te najbardziej znaczące. To one uformowały teraźniejsze mieszane sztuki walki i spowodowały, że ten sport jest teraz jednym z bardziej popularnych w naszym kraju. Jestem ciekawy, co spowodowało, że interesujecie się MMA i od kiedy, więc dawajcie śmiało znać w komentarzu. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia, prowadzący kanał World of MMA.